Cześć, jestem Jakub, mam dwadzieścia sześć lat, chciałbym Was wszystkich powitać ponownie w moim ogrodzie. Tym razem przetestujemy i sprawdzimy kosiarkę akumulatorową. Jest to najwyższy, najbardziej prestiżowy, a zarazem najdroższy model z serii kosiarek akumulatorowych w aktualnej ofercie właśnie RYOBI. Model ten ma oznaczenie R Y trzydzieści sześć L M X S P pięćdziesiąt trzy A. Zacznijmy od tego, że kosiarka przychodzi do nas właściwie złożona. Musimy tylko rozłożyć rączkę w ten sposób, wsadzić akumulator i możemy zaczynać kosić. Ale co do naszego zestawu. Mamy tutaj przystawkę do wyrzutu bocznego trawy, przystawkę do mulczowania, duży, pojemny sześćdziesięcioośmiolitrowy kosz na trawę. Oczywiście instrukcja obsługi co do samej kosiarki. Jest tutaj również akumulator sześć amperogodzin w technologii High Energy. Oznacza to nic innego jak większą wydajność z tej samej pojemności akumulatora, co w przypadku naszej kosiarki będzie oznaczało dłuższy czas pracy. Ładowarka o mocy jeden przecinek siedem ampera. Taki akumulator potrafi nam naładować w około dwieście dziesięć minut. Myślę, że jest to całkiem przyzwoity czas. Oraz oczywiście instrukcja co do samego akumulatora i ładowarki. Przejdziemy teraz do suchych faktów a propos samego urządzenia. Mamy tutaj oczywiście silnik bezszczotkowy w technologii Max Power trzydziestosześciowoltowy, co oznacza nic innego jak większą wydajność w stosunku do zwykłych szczotkowych silników. Na takim akumulatorze sześć amperogodzinnym kosiarka ta potrafi skosić do osiemset pięćdziesięciu metrów kwadratowych, co oczywiście sprawdzę. Prędkość obrotowa silnika wynosi od dwa tysiące pięćset do trzy tysiące sto obrotów na minutę, przy czym przy maksymalnym obciążeniu mamy tylko dziewięćdziesiąt osiem decybeli głośności. Myślę, że jest to dosyć dobry wynik, biorąc pod uwagę wielkość kosiarki no i porównując ją chociażby ze spalinowymi innymi kosiarkami. Technologia crosscut, podwójne ostrza, kosisko pięćdziesiąt trzy centymetry, również jest to dosyć dużo. Kosisko tak naprawdę kończy się praktycznie równo z kółkami, co możemy tutaj zauważyć. Pozwoli na to bliżej podjechać pod jakieś drzewka, słupki, czy pod murek jakikolwiek, krawężniki i tak dalej. Bardzo ważna rzecz, która na pewno jest wyznacznikiem dla wielu szukających takiej kosiarki, elektryczny napęd. Napęd jest z płynną regulacją prędkości, ale to też jeszcze za chwilę pokażę bliżej. Oraz również kosiarka jest reklamowana jako trzy w jednym, czyli możemy tutaj kosić bezpośrednio do kosza, możemy używać przystawki, która będzie wyrzucała nam trawę na bok, oraz przystawki do mulczowania. Przejdziemy teraz do kosiarki trochę z bliska. Tak się prezentuje z bliska nasza kosiarka. Widać, jest ona naprawdę bardzo dobrze wykonana. Wszystkie te elementy metalowe są dosyć grube. Plastiki też nie są cieniutkie, jakieś najtańsze. Naprawdę jest to całkiem dobry wyrób. Gumowane rączki, spust z jednej, jak i z drugiej strony. Załączanie napędu również może się odbyć z lewej oraz z prawej. Tutaj mamy regulację prędkości oraz włącznik samej kosiarki.
Kosz, który jest dołączony do zestawu, jest w połowie materiałowy, a na samym spodzie jest taki plastik, tworzywo, które usztywnia nam cały kosz, aczkolwiek po złożeniu on również nie zajmuje wiele miejsca, tak jak sama kosiarka. Możemy ją złożyć tutaj jedną ręką właściwie. Wystarczy, że złapiemy, zamkniemy w ten sposób, podnosimy i tak przechowujemy kosiarkę w garażu. Widać tutaj tę technologię crosscut dwóch ostrzy, dzięki którym lepiej ta trawa będzie ścinana, nie będzie nic zostawało jakby na trawniku. Bardzo prosto też się mocuje wszystkie akcesoria do kosiarki. Tutaj zaraz zaprezentuję, jak to wygląda. Na przykład wyrzut boczny. Wystarczy podnieść. Pyk, jest zamocowany. Pokażę teraz, jak kosi nasza kosiareczka. Więc tak, zanim przejdziemy bezpośrednio do koszenia, trzeba założyć kosz. Bardzo prosto się go zakłada. Wystarczy go wsadzić. Ustawiamy sobie wysokość naszej rękojeści. No ja wolę troszkę wyżej. Oraz wysokość koszenia. Myślę, że tutaj dwójka będzie najbardziej optymalna. No i zostaje nam sam akumulator. Akumulator mocuje się bardzo prosto. Wystarczy otworzyć naszą obudowę. Wsadzamy akumulator. Mamy tutaj wskaźnik naładowania akumulatora, tak samo na akumulatorze jest on pełny. Jest miejsce na drugi akumulator. Maksymalny akumulator, który tutaj się zmieści, jest to dwanaście amperogodzin. Akumulatory nie działają jednocześnie. Gdy wyczerpie nam się jeden, przełączamy zworkę na drugą stronę i korzystamy z drugiego akumulatora. Ja dzisiaj będę kosił na tym, także bierzemy się za koszenie. W ten sposób uruchamiamy kosiarkę. Klikamy spust i klikamy guzik. Żeby włączyć napęd, tak samo spust i wtedy włączamy sobie napęd. Możemy to zrobić z guzikiem, z włączeniem samej kosiarki bądź bez. Tutaj mamy regulację prędkości, a tam na dole widać wskaźnik naładowania akumulatora. Cztery kreski, akumulator jest w stu procentach naładowany. Zobaczymy, ile uda mi się skosić. Na początku zrobimy jeden pełny kosz, potem troszkę mulczowania, a na koniec będę kosił z przystawką do wyrzutu bocznego, tak jak dotychczas to robiłem traktorkiem spalinowym. Zobaczymy, jak się kosiarka sprawdzi.
Jesteśmy po krótkiej przerwie. Naładowałem akumulator. Wcześniej kosiłem na dwójce z różnymi akcesoriami, powiedzmy. W tej chwili skupię się tylko na wyrzucie bocznym. Przestawiamy kosiarkę na trójkę, ponieważ dwójka była ciut za niska w stosunku do tej wysokiej trawy, przez co skosiłem około czterystu pięćdziesięciu do pięciuset metrów. Zobaczymy, jak teraz pójdzie, nie bawiąc się, tylko kosząc, właśnie z bocznym wyrzutem oraz wysokością ustawioną na trójkę. Podsumowując, generalnie kosiarka sobie poradziła bardzo dobrze. Myślę, że bez problemu można jej dać piątkę z plusem. Za pierwszym razem udało się skosić około pięciuset metrów, za drugim razem zrobiłem wynik osiemset metrów bez kilku, dosłownie kilku metrów. Myślę, że jest to bardzo dobry wynik jak na to, co deklaruje producent, czyli osiemset pięćdziesiąt metrów, osiemset metrów skoszone. Jest super. Trawa nam się zaczyna robić delikatnie mokra, to też mogło mieć wpływ na ten drugi wynik. Pierwszy wynik wyszedł taki mały, ponieważ się troszkę bawiłem, mulczowałem, zbierałem do kosza. Generalnie sprawdzałem, jak ona działa. Dlatego dałem sobie drugą szansę i jej też. I wyszło całkiem sprawnie. Generalnie kosiarka podwyższa obroty w momencie, kiedy napotyka jakiś opór, więcej trawy, jakieś gałązki, też potrafi zmienić. Wiem, że, że to nie jest dobre dla takiej kosiarki, aczkolwiek czasem nie można uniknąć wjechania na coś, bo ktoś nie zauważy, nie podniesiemy, nie zgrabimy. Bez problemu to z tym sobie radzi. Jedyną rzeczą, na którą zatrzymała mi się kosiarka, było to kretowisko. Nie zauważyłem faktycznie, spojrzałem na bok, nie zauważyłem, że wjechałem w kretowisko, że jadę na kretowisko. Zatrzymała się, musiałem wyłączyć, włączyć jeszcze raz i zaczęła działać. Więc generalnie Polecam to wszystkim, którzy potrzebują kosiarki z napędem, gdzie, gdzie są duże odległości do chodzenia, duże ogrody. Tam się sprawdzi idealnie. Myślę, że taki ogród właśnie około osiemset metrów jest to dla niej środowisko domowe. Sprawdzi się tam super. Manewrować też się nią da, nie ma z tym większego problemu, aczkolwiek wiadomo, jest to dosyć duży gabaryt, więc jakieś małe ogródki z dużym, z, gdzie jest wiele zasadzonych jakichś drzewek, krzewów i tak dalej, lepiej tego unikać, lepiej kupić mniejszy model, bardziej zwrotny. Ta się sprawdzi na pewno przy dużych połaciach trawnika, tam gdzie będzie mogła pokazać tak naprawdę, na co ją stać. Dzięki, cześć!